W tym roku poddaliśmy się komisji z Centrum Monitorowania Jakością z Krakowa. Ubiegaliśmy się o certyfikat, przeszliśmy kontrolę bardzo pomyślnie. Ten certyfikat zdobyliśmy. Dodatkowo zdobyliśmy certyfikat w tym roku Szpitala Bez Bólu. Mamy też certyfikat Szpitala Przyjaznego Dziecku. Niemniej jednak będziemy w 2013 roku w styczniu poddawać się rekontroli ponownej, aby utrzymać ten tytuł. W tym roku podpisaliśmy też certyfikat, właściwie może bardziej umowę Szpitala Przyjaznego Kombatantom. Także wszystkie te certyfikaty podwyższają naszą jakość usług i naszą pozycję na rynku ochrony zdrowia.